Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Marvel Super Heroes dwa. W tym odcinku kolejny odcinek z misji Gwenpool, w trybie swobodnej gry oczywiście. Syndrom Dratewki. Także do roboty. Mamy tutaj do zdobycia yy, postać, różowy klocek, złoty klocek i uwolnić Stana Lee z opałów. Także nie przedłużajmy i zaczynajmy. No to co, Iron Man? O, i Rocket.
Hmm.
Średniowiecze.
Wszem wobec niech się niesie wieść, że ja, powabna Gwenpool, przystałam na wyzwanie prowadzenia paziów Lego poprzez meandry... Yy, przygód bonusowych zaiste. Kurczę, ciężko się tak gada, więc wróćmy do normalności i opowiem ci baśń o królu Arturze i smoku. <laughs> Siedzisz wygodnie z podusią? To zaczynam. Hen dawno temu król Artur Pendragon siedział i zaperzał się na myśl, że ktoś wątpi w jego królewskość. No a przecież namęczył się z tym całym mieczem w kamieniu, a poza tym król to w zasadzie jego imię, nie? No więc Merlin mu na to: Luźna czapka, królu złoty, wymiatasz na tym tronie. Chłopi śnią o tobie po nocach. Ale Artek nie był przekonany. Może, ale nijak nie będę serio królem z bajki, jak nie wezmę i nie pokonam jakiegoś smoka. Problem, że trochę trudno takie coś jak smok. Na szczęście Merlin miał w różdżce apkę do znajdowania wolnych smoków w swojej okolicy. Hmm, jakiś głęboko w piwnicach zamku Gareth? Jak dla mnie wygląda na łatwiznę. Może to pułapka? Ale nawet jeśli, to i tak będzie wypas walka z bossem.
No to zaczynamy. Mamy do przejścia krótką drogę, chociaż pełną niebezpieczeństw, można powiedzieć. Sterujemy sobie kim? Iron Manem na początek? Chyba tak, bo tego wybraliśmy. Więc zrobimy tutaj troszkę bałaganu.
Zupełnie nie widzę problemu. Czy to brzmi jak przechwałki? Tak powinno.
Dobra. Teraz możemy coś z tego zbudować. Wszystko porozwalane dookoła. I mamy zegar, który się zepsuł. Ale zanim tam pójdziemy, to jeszcze po drodze mamy do zdobycia parę rzeczy. Pierwszy w kolejności będzie różowy klocek, a tam smok sobie poczeka.
No to co, zacznijmy od początku. Zegar na razie zostawimy.
A, niezupełnie coś dla mnie. Może ktoś inny spróbuje?
Tutaj mamy klocek różowy.
A, interesujący obiekt. Szkoda, że mi się w domu wala z milion takich.
Nie przejdziemy tutaj? O, no to szkoda. Musimy skorzystać z usług Merlina. Teraz będziemy mogli tam przejść.
Hej, pomóż mi tu. Możesz?
Okej. Już, już lecę, pomagam. Mam chwilkę czasu, więc mogę to zrobić. Spidey,
Prowadź mnie, moja sieci!
prowadzimy cię. Twoja sieci. No i tutaj jest Stan Lee w opałach.
Pomocy!
Chociaż czy ja wiem, czy jest w opałach? Po prostu siedzi sobie. Za co? Za niewinność? I co my tu mamy? Takie coś. Korona. Tutaj. I jeszcze tarcza.
Jakże ja ląduję w takich sytuacjach?
Dobra, mamy to. Stan Lee uwalnia się powoli.
Mój talent w rolach epizodycznych nie zna granic. Gdzie moja nagroda za najlepsze cameo?
No, uwolniony.
Excelsior!
Dobra, możemy iść dalej.
Excelsior!
Co jest? Dobra. O, wróciłem sobie do początku. A to z jednej strony fajnie. A gdzie mamy króla tego? Nie króla, tylko maga. O, właśnie, ciebie szukamy. No i teraz musimy iść do przodu. Do naszego smoka. Czekamy. No i jesteśmy na miejscu. Smok jakiś taki sztywny, tak jak poprzednim razem. Ale to nam nie przeszkadza.
Dobra, to zaczynamy imprezę!
Tutaj pokopać musimy troszkę, żeby zdobyć ostatnią rzecz. Mianowicie postać...
A, interesujący obiekt.
Nie mam pojęcia, kto to jest, ale jakiś agent.
Szkoda, że mi się w domu wala z milion takich.
Agent tarczy. Morgana Le Fay. Znowu.
To co, będziemy teraz budować parę rzeczy. Ona będzie nam troszkę przeszkadzać, ale myślę, że zrobimy to też szybciutko.
Hej, super macie te uniformy. Bardzo y, uniformiaste, tak.
Tak, i mamy takie coś. I gotowe.
No to mm, rzeczy się stały.
Co my tu dostaniemy? Takie coś czerwone. Dobrze. Powinno się nam to przydać. Ale to chyba jeszcze nie wszystko? Nie, wszystko. To jest fotel, z tego co pamiętam. Musimy go troszkę przestawić. Tak jest. A nie musimy w sumie tam iść, tylko możemy... O, ajajaj. Nie trafiłem? O! Dobra, i potrzebujemy chyba ciebie. A może nie ciebie? Teraz potrzebujemy maga. Merlina. No i tutaj dostanie strzała. Delikatnie mówiąc. My mamy tutaj do zbudowania kolejny fotel i trochę kafelków. No to po kolei. Fotel najpierw. Kafelki. Przestawiamy ten fotel. I do góry. Aha, tylko potrzebujemy... Dobra, chwila. Tutaj sobie możemy stanąć. Dobra. O, i załatwione. Enchantress? Nie, to nie jest Enchantress, to jest Morgana Le Fay. Oberwie jeszcze raz. Z maczugi tym razem.
Doskonale! Brawo! Daleko zaszliście, ale nie unikniecie zguby! Chcieliście boju ze smokiem? Mam dla was coś dużo lepszego. Bójcie się!
To będzie postać z hali.
Tak, postać z hali to jest ten jeden chyba z posągów, który ożył. Gdzie my jesteśmy? O, tutaj masz strzelać. A ja może sobie trochę pomogę. Mianowicie wezmę sobie od razu Ironmana. A nawet nie muszę. Trochę będzie szybciej, nie będziemy musieli czekać. Teraz zbudowany. Czapeczkę mu damy. Pośmiejemy się troszkę. No i jeszcze jedną rzecz zbudujemy. I to by było na tyle. No to zagrajmy mu jeszcze na tym banjo. Się uspokoił. Zaczął tańczyć w sumie. Odwróć się, odwróć się. Pięknie. Załatwione.
Choć Artur nie pokonał smoka, to chyba nie narzekał, mogąc rozłupać machinę Kree na gazylion części, prawda? No i może nasz władca przestanie się już martwić swoją godnością i zacznie królować jak należy, czyli e, machać, ciąć wstęgi, żonglować jesiotrami. No, jak to królowie. Chylę też kapelusza przed Merlinem za niezłe nakopanie Morganie. Całkiem ładnie nawrzucał krytyków tej manczkince. Co? No, tej, wiesz, power playerce? A Zalisz musisz popracować nad swym erpegowym glosariuszem.
Koniec. Trzeci poziom w trybie swobodnej gry ukończony. To było syndrom dratewki numer trzy. Mamy prawdziwego wyznawcę już ostatnio był. Tutaj będziemy mieć czterdzieści jeden, dwa, czterdzieści, prawie czterdzieści dwa miliony monet. Różowy klocek, tryb dużych głów.
Excelsior!
Stan Lee uwolniony. No i postać Valkiria. O! Valkiria odblokowana. Super. Na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!